Jest taki mięsień, który jest niezwykle ważny, jeżeli chodzi o bóle głowy oraz szyi. Może on powodować dolegliwości tylnej części szyi, dolegliwości promieniujące w stronę krtani, nawet dolegliwości promieniujące w stronę żuchwy czy żwacza, a także promieniujące za uchem, nad uchem i na część skroniową. Niestety w wielu sytuacjach jest to mięsień bardzo pomijany i niewystarczająco opracowywany, czy w terapii manualnej, czy nawet pod kątem ćwiczeń lub rozciągania. Ten mięsień to mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Przyczepia się on za uchem w tylnej części i biegnie po skosie do przodu aż do części mostkowej. Jest on o tyle istotny, że bierze udział w wielu ruchach odcinka szyjnego, dlatego też przeciążenia, jakie na niego działają, są bardzo duże, szczególnie w sytuacjach, w których głowę pochylamy do przodu, tak jak i barki, i tutaj on bardzo często jest napięty. Jeżeli dołożymy do tego jakąś rotację, na przykład długo patrzymy się w jedną stronę albo monitor mamy nie naprzeciwko swojego wzroku, to naprawdę bardzo często ten mięsień jest napięty, dysfunkcyjny i może dawać nieprzyjemne dolegliwości bólowe. Skoro mamy to już za sobą, to pokażę Ci parę technik, które pomogą Ci rozluźnić ten mięsień i niewykluczone, że znacząco poprawić stan, który dotychczas nie za bardzo się poprawiał. Na początku wyczujmy sobie ten mięsień. Wykonaj delikatną rotację i zgięcie głowy do dołu. Jest to o, tutaj ten mięsień, który możemy sobie takim szczypczykowym chwytem złapać. Spróbuj sobie go wyczuć od góry do dołu i niewykluczone, że gdzieś w tej górnej części przy tych przyczepach lub na środku odczujesz dość intensywny ból przy mocniejszym naciśnięciu i niewykluczone, że właśnie jest to punkt spustowy, który daje dolegliwości bólowe do góry lub do dołu. Jeżeli znajdziesz taki bolesny punkt, staraj się po prostu przytrzymać, próbować rozluźnić, głęboko oddychaj i poczekaj, aż ten ból się zmniejszy. I tak stopniowo, stopniowo do dołu staraj się znaleźć takie bardziej napięte i bolesne punkty i stopniowo je rozluźniaj. Jeżeli to już masz za sobą, spróbuj sobie chwycić jeszcze raz ten mięsień i delikatnie Z delikatnym uchwytem zjeżdżać w dół. Tak jakbyś go chciał lub chciała jeszcze ściągnąć i rozciągnąć do dołu. Możesz do tego dorzucić sobie delikatną rotację, żeby jeszcze bardziej uaktywnić rozciąganie tego mięśnia. Spróbuj sobie takiego rozciągania wykonać dziesięć piętnaście powolnych, spokojnych ruchów, a następnie przejdźmy sobie do typowego rozciągania. Idziemy tutaj do rotacji. Tą ręką możemy nawet sobie pomóc drugą. Stabilizujemy okolice tkanek i przyczepów początkowych. Następnie odchylamy delikatnie głowę do góry. Prawdopodobnie widać, jak tutaj wszystko mi się naciąga, a tym bardziej Ty poczujesz to na swojej szyi. W tej pozycji przytrzymaj głowę piętnaście sekund, rozluźnij i wykonaj trzy serie. Niewykluczone, że po jednej stronie będziesz odczuwać o wiele mocniej niż po drugiej i jest to często spotykana reakcja właśnie w napięciowych bólach głowy czy szyi, bo organizm nie jest symetryczny. Często przechylamy się w jedną, w drugą stronę, jeden bark mamy wyżej, drugi niżej, co, co wpływa na to w dłuższym terminie, że te dolegliwości często też nie są symetryczne. Przetestuj to u siebie parę dni z rzędu i zobacz, czy poczujesz poprawę, choć jestem pewny, że tak. Daj znać, co o tym myślisz i do zobaczenia następnym razem.